Cześć, tutaj modele i modeliki. Dzisiaj Wam pokażę dwa modele z nowej kolekcji. Kultowe ciężarówki z epoki P R L u od DeAgostini. Pierwszym z nich będzie Star dwadzieścia pięć, taki plandekowy. Przybliżę Wam go tutaj. Ma bardzo ładnie wykonany znaczek. Jest w nim napisane Star dwadzieścia pięć, tak jak w oryginale. Bardzo fajnie zrobione kierunkowskazy. No i dobrze odwzorowany grill. Przejdźmy teraz na bok. Jest bardzo dobrze zrobiony tutaj kierunkowskaz. Fajnie, że nie jest malowany, tylko osobny. Yy, także chciałbym wspomnieć, że wydech jest malowany i ma zaznaczone tak jakby taką głębię w środku na czarno. Teraz podwozie. Yy, ciekawe jest to, że rama jest metalowa. To jest wszystko z metalu. Bardzo dobrze jest tylny most zrobiony, też z metalu. Yy, tak jak już wspomniałem, wydech malowany. Teraz przejdźmy do tyłu. A, jeszcze chciałbym dodać, że lusterka mają takie w środku na srebrno zaznaczone, co ma imitować tak jakby, nie wiem, lustro. Yy, lampy z tyłu też dobrze zrobione. Takie czerwone i tutaj migacze zaznaczone. No i bardzo fajna historyczna tablica i dobrze zrobione chlapacze. Teraz Wam pokażę jeszcze raz z boku. Jeszcze bym dodał, że fajne są te linki jakby od plandeki. Yy, takie jakby, nie wiem co to jest zapięcie. I tutaj yy, burta jest metalowa, nie jest plastikowa. Jeszcze raz pokażę z przodu. Z przodu ma też bardzo fajne takie wycieraczki w szybach. Bardzo ładne. No i teraz myślę przejdziemy do następnego modelu, do Ziła. Drugim modelem, jaki Wam przedstawię, jest Ził sto trzydzieści M M Z. Chwycę go i tu pokażę. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, jest to, że ma taki biały, duży grill. Jest to kultowe dla tych Ziłów. Bardzo fajnie ma zaznaczoną na czarno głębię grilla. No i tablice fajne tutaj, takie, y, czarno-białe, stare. Y, I jeszcze ciekawe jest to, że ten napis Ził to na początku ma takie jakby po rusku odwrócone, y, trzy, tak samo było w Kamazie na końcu w tej literce, także taka ciekawostka. Teraz na boku go pokażę. Y, bardzo dobrze jest zrobiony kierunkowskaz, bo tak jak w Starze nie jest malowany, tylko jest osobnym elementem. Koła też bardzo ładne, takie czarne, jakie powinny być.
I jeszcze jest burta odchylana taka. I z tyłu teraz wam pokażę. I ta burta jest tak jeszcze robiona i takie okienko jest fajne z tyłu. No i tak samo jak w, w Starze, y, chlapacze są i fajne lampki, y, most jest taki i tablice czarne. Teraz od spodu go pokażę. Y, tak samo jak w, w Starze, znowu porównanie, jest metalowa rama i malowany wydech. Bardzo dobrze jest to zrobione moim zdaniem. Położę go tu i pokażę wam teraz gazetkę. Także otworzę ją sobie. Tu widnieje napis Ził sto trzydzieści E M Z, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi. Także stary. Tu jest jakieś nieograniczone zużycie paliwa. Faktycznie one dużo paliły. Obrazek z przodu, tutaj. I jakieś stare historyczne zdjęcie z Ziłem i ten drugi samochód to nie wiem co to jest. Tutaj stoi, jeszcze z tyłu, co ciekawe, Polonez stoi. Tutaj tak jak samo, jak w Starze, jest duży obrazek modelu i ciekawostki. Tutaj jakieś bliźniaki, jakiś kiper, kabina. Tutaj jeszcze jak Ził pracuje na budowie. Taki jak mu wrzucają jakby piach. Tu jak jakiś ktoś, użytkownik Ziła naprawia. Teraz następna strona. Tu jakieś stare zdjęcie, w którym jedzie Ził, tutaj z przodu. Taki. I tam jakieś auta z tyłu stare jadą. Tutaj tak samo jak w Starze, dane techniczne. No i duży obrazek Ziła. Teraz chcę wam zaprezentować gazetkę od tego Stara dwadzieścia pięć. Widnieje tutaj duży obrazek Stara. To otworzę sobie. No, jest tutaj model z boku pokazany. Star dwadzieścia pięć, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty to jest. Więc stary wóz. Jest tu zdjęcie strażackiego Stara. Tak o. Tu jakiś prototyp i zdjęcie z epoki. Star dwadzieścia pięć, jakiś inny Star i za nim jeszcze ciągnik tutaj. A i tu jeszcze Star dwadzieścia jeden, pożarniczy.
Jest tutaj model i wszystkie jego cechy. Ja nie będę tego wszystkiego czytał. Ktoś może sobie zatrzymać filmik i przeczytać, ale wiecie, to czas antenowy jest też by był za długi. O. Tu jest y, Star dwadzieścia pięć na jakby wysięgniku. Y, tutaj jakiś do remontu. No i przedostatnia strona. Star dwadzieścia siedem L chyba to. On meble przewoził swoją drogą. Bardzo dziwny jest ten samochód. Tutaj wymiary i dane techniczne Stara dwadzieścia pięć. No i tutaj już ostatnia strona pisze modele najsłynniejszych samochodów sprzed lat. I duży obrazek Stara. Teraz Wam przedstawię przewodnik po kolekcji. Tworzę go. I widnieje tutaj w pierwszym numerze Star dwadzieścia pięć, w drugim Ził sto trzydzieści M M Z, w trzecim Żubr A osiemdziesiąt, a w czwartym Star dwieście sześćdziesiąt sześć. W sumie to na odwrót to przeczytałem, ale dobra. To otworzę to tutaj. Tak, trochę duża ta gazetka, ale dobra. Tu są zdjęcia jeszcze modeli. Pisze starannie wykończone tutaj, to jakby, ojej, jakby ten Star to jest ten żółty. Ził jeszcze jest tutaj w boku, że wiernie odwzorowane detale. Podwozie, że jest realistyczne, no to to już wiemy, bo Wam pokazywałem. No i ogólnie tutaj są takie zdjęcia modeli. Jeszcze otworzę tutaj. Tak, to trochę duże i ciężkie w zaprezentowaniu. Ale zobaczcie, tu jest jeszcze Żubr A osiemdziesiąt. Y, tu ma jakiś emblemat z napisem Żubr, tak jak miałem fabrycznie. To dobrze, już przejdę tutaj. Jeszcze w kolejnych numerach będzie Lublin pięćdziesiąt jeden, y, Kamaz jakiś pięćset, trzysta, pięć tysięcy trzysta dwadzieścia, jakiś, y, Robur L O dwa tysiące dwa i Volvo jakieś F osiemdziesiąt dziewięć. Ja Wam powiem, że kolekcja mi się bardzo podoba. Y, będą fajne według mnie numery, przynajmniej te pierwsze. Ale nie no, to tylko moje zdanie. Teraz Wam zaprezentuję jeszcze tu, co będzie w prenumeracie premium. Według mnie bardzo fajne modele, bo może ten, y, ten pierwszy tutaj, y, nie jest może zbyt ciekawy, cho-, dla mnie, może komuś się podoba. Ten stary jest bardzo fajny, ten taki jakby na wysięgniku. Y, nie, przepraszam, Jelcz to jest. I ten Jelcz też jest bardzo fajny, Jelcz mi się najbardziej podoba, a według mnie ten star to według mnie takich nie było długich aż naczep.
To tylko moje zdanie w sumie. No i już na ostatnią rzecz chcę Wam zaprezentować, co będzie w następnym numerze. Numerze po Zile będzie to Star dwieście sześćdziesiąt sześć. Taki jakby samochód wojskowy, tylko że cywilny. Także ja już bym się z Wami żegnał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.